Siemaneczko, z tej strony snike, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy kolejny piąty tier. Tym razem to będzie małpka bumerang i drzewko pod środek, które po polsku nazywa się trwałe doładowanie. Zapomniałem, jak już się nazywa po angielsku. I no, dzisiaj weźmiemy innego bohatera, to będzie Psi.
I am both here and everywhere.
Wiem, że bumerang też nie widzi kamuflażowych balonów, ale po prostu postawimy mu wioskę. Zagramy na medium. Zaczniemy jak zawsze od podstaw postawienia naszej małpki. Postawimy ją tutaj. Pozbieramy na psi i potem na bumeranga. Muszę włączyć autostart. Dobra. <clears throat> Wczoraj niestety odcinek z Half-Life'a dwójki się nie pojawił ze względu na, na problemy z myszką.
I am what do you
Ale za tydzień się będzie pojawiać na pewno. Ogólnie to będę wam...
What do you see?
Będzie, jak Boże. Jak już zrobię wszystkie piąte tiery, co do jednego, to zaczniemy nową serię z testowania bohaterów i wytłumaczę wam, jak działa na przykład Psi, Etienne.
Yes. My awareness grows.
Co jest łatwe, ale są naprawdę niektórzy bardzo trudni bohaterzy.
Yes.
To jest... Mhm.
Yes.
Dobra, postawimy naszego bumeranga w tym miejscu. Jak widać, bumerang ma serio duży zasięg. I najpierw ulepszymy dart małpkę, żeby widziała kamuflaż.
More shall come.
I pójdziemy tym razem trzy razy pod środek, po potrójne darty.
Hold.
To jest idealny moment, żeby powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, napisali komentarz. No i no, w tym komentarzu napiszcie jakieś wskazówki do Half-Life'a dwa i możecie też zasugerować jakiś piąty tier, który mam nagrać, oczywiście jeżeli go nie nagrałem. Macie też tam w opisie yy, nazwę, nazwę, w sumie to kod, kod do znajomych w Bloonsach i można kiedyś pograć razem
I sense
i to na odcinku.
Yes.
<clears throat> Dobra, najpierw ulepszymy mu chyba i pójdziemy pod gorące rangi, czyli jedziemy dwa pod dół i pierwsze pod środek. Szybkie rzuty. Rzuca bumerangami szybciej. Szybsze rangi, bumerangi wystrzeliwują i lecą jeszcze szybciej. Ten tier w ogóle, w nim będzie chodziło o to, że będzie strasznie szybki. Może nie będzie dużo zadawał, ale będzie naprawdę bardzo szybki. I już nas stać na kolejne ulepszenie.
Knowledge.
I to jest bumerang bioniczny. Zastępuje ramię silnym bionicznym ramieniem, które może rzucać bumerangami ekstremalnie szybko i zadaje większe obrażenia balonom klasy Moab. Jak widać, to design małpki jest strasznie średni. Od czwartego tieru chyba dopiero zaczyna się ładny. A my w tym czasie postawimy wioskę. Jak mówiłem, żeby widziałem, widział nasz bumerang camo. Z na dwa tysiące.
I sense more fully.
Dobrze. Już zbieramy na tier trzeci. Ogólnie te odcinki z Bloonsów powinny, bo nie wiem, czy będą, ale powinny się pojawiać w poniedziałek, wtorek, środę, no i niedzielę, czyli dzisiaj. A z Half-Life'a i z innych serii, które będą po Half-Life'ie, to będzie czwartek, piątek i sobotę, czyli głównym tematem będą właśnie Bloonsy, a pobocznym takie mniejsze serie. Jeszcze trochę i będzie nas stać.
More shall come.
I stać nas na kolejne ulepszenie, które nazywa się turbodoładowanie. I turbodoładowanie to umiejętność turbodoładowania. Ta małpka atakuje niezwykle szybko przez dziesięć sekund. I zaraz pokażę wam tą umiejętność. Piąty tier jest średnio, więc też nie jest tak źle. I teraz może pokażę. Jest bardzo szybki, ale ten boost jest na krótko. Zanim ulepszymy piąty tier, to pójdziemy pod wioskę.
Be Wary.
Pod wioskę na czwartym tierze, żeby ulepszyć naszego bumeranga. Postawiłem mu alchemika, ale tak, żeby miał... Hmm. Tak, żeby miał zasięg na alchemika, ale nie miał... <clears throat> Znaczy, że miał zasięg na bumeranga, ale nie miał na inne małpki. Dobra, jakbym zrobił tak.
The awareness grows.
I to było pod środek, tak? Nie, czy pod górę. Pod górę ulepszenie. Kogo, czy ty ko-, do kogoś już dorzucasz? Nie. To trochę zmarnowałem. Dobrze. Hmm. Da się go na pewno jakoś dobrze postawić. Dobra, zrobię tak. Cztery pod górę. I niech ulepsza nam bumeranga. I po dwa pod środek. I teraz chyba tutaj przyspieszymy. Tak długo, aż nie będą jakieś problemy, albo jak uzbieram po prostu na ten piąty tier. Więc słyszymy się za moment. No jak widzimy, to nasz bumerang na czwartym tierze poradził sobie na medium i to nie z jakimś oporem. Zaraz będziemy mieli już piąty tier. No i... Nie, dobra, powiem wam to po, po piątym tierze, bo teraz nie ma czasu. I <laughs> piąty tier po polsku nazywa się bardzo dziwnie. To jest, się nazywa trwałe doładowanie. Już to ulepszę. I trwałe doładowanie daje super szybkość ataku. Ta umiejętność jeszcze bardziej zwiększa śmiertelność balonów. I zaraz to włączymy, chociaż nie będzie tego tak tutaj widać. No, nic się nie zmieniło. Ale pójdziemy teraz na sandboxa.
i wam pokażę. Oczywiście jakbyśmy chcieli jeszcze bardziej ulepszyć tą małpkę, to trzeba postawić inżyniera i pod środek, a najlepiej pod piąty tier, ale trochę jest za drogi. Idziemy na sandboxa, ale jeszcze przed sandboxem to gdyby oglądał mnie jakiś też mały youtuber, który nagrywa właśnie Bloonsy, a trochę takich jest, to jestem gotów na współpracę z taką osobą i wspólnie nagrywania różnych filmików. I to nie, może nie z testów, ale jakichś wyzwań, kooperacji, jakichś modów. Chętnie ponagrywam z kimś razem. Ale teraz idziemy na, na naszą mapę do testowania, na piaskownicę. I tutaj nie będę się odzywał, bo no, masz, bo z tego też będzie wycinka do shortsa, a w shortsie to dziwnie wygląda, jak się odzywam w przyspieszonym tempie, więc <clears throat> będę tutaj robił, a głos usłyszycie dopiero jak już nasza małpka zda lub nie zda testu. No więc nasza bumerangowa małpka zdała ten test i to bardzo dobrze, bo ma trzy opancerzone bady. I warto ją stawiać, jeżeli umie się korzystać z jej boosta. No ale oczywiście pewnie by nie pokonała tych trzech badów, gdyby nie ulepszenia typu inżynier lub wioska. Ale to już nieważne, te ulepszenia wcale nie są takie drogie. I to już będzie koniec odcinka. Jeszcze raz zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, zajrzyjcie w opis. I jutro będziemy testować ostatni tier bumeranga. Więc cześć.